Dzień dobry. osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku przegraliśmy z Holandią jeden dwa w meczu Ligi Narodów edycja dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przez ostatnie sześć lat, ponad sześć lat od meczu z Niemcami miałem takie poczucie, że powinniśmy wygrywać z rywalami słabszymi od siebie i czasami z rywalami, którzy są silniejsi od, od nas. Powinniśmy się zachować, yy, zagrać przyzwoicie i także czasami pokusić się o zwycięstwo. Po tym meczu z Włochami i przed meczem z Holandią zostałem z tej nadziei odarty. I tak naprawdę spodziewałem się tego, że raczej ten mecz przegramy, że nie postawimy się. O ile wcześniej potrafiliśmy przełamać rywala wtedy, kiedy mecz nam nie wychodził, to teraz nawet jeżeli początkowo zdobywamy gola i początkowo prowadzimy, to nie potrafimy tego zwycięstwa dowieść do końca. I oczywiście Kamila Jóźwiaka możemy pochwalić, oczywiście wspaniała bramka, chwalimy go za to, wspaniale się zaprezentował, to tego zwycięstwa do końca nie udało się dowieść. O ile jeszcze przez dwie trzecie spotkania nasi grali przyzwoicie, to potem po zmianach, które wprowadził Jerzy Brzęczek, niestety tego prowadzenia nie udało się dowieść do końca i przegraliśmy dwa do jednego. Czy mogliśmy wygrać to spotkanie? Oczywiście, że tak, ale nie z trenerem Jerzy Brzęczkiem na funkcji selekcjonera polskiej reprezentacji. Ze wszystkich materiałów, ze wszystkich analiz po tym zgrupowaniu, które widziałem na kanale sportowym Prawda Futbolu, Tomasz Ćwiąkała, najbardziej podobało mi się, podobał mi się materiał Tomasza Ćwiąkały i Mateusza Borka na kanale sportowym. Zwięźle szybko na temat, warto to obejrzeć. Oczywiście wszystkie te nagrania o tym zgrupowaniu, ale przede wszystkim te dwa. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.